Co możesz zrobić, ażeby twoja kobieta znowu zaczęła ciebie doceniać i patrzyła na ciebie wzrokiem pełnym miłości i pożądania? Bardzo wiele, ponieważ z reguły wtedy, kiedy kobieta wykastruje mężczyznę, on jej nie kojarzy się z bezpieczną przystanią oraz z liderem w relacji, więc ona nie ma potrzeby za nim podążać. Więc jeżeli chciałbyś, żeby ona znów patrzyła na ciebie tym wzrokiem podziwu, to to, co musisz zrobić, to musisz wejść w swoją męską energię. I tutaj ja przygotowałam swojego e-booka Męska Moc, który pozwoli Ci po pierwsze odzyskać do siebie szacunek, po drugie nauczyć się stawiać granice, być asertywnym, stawiać na siebie. Pokażę Ci, jakie Twoje przymioty i zachowania pokazują kobiecie, że ona może się przy Tobie czuć bezpiecznie oraz że Ty jesteś tym liderem w relacji i ona będzie chciała tańczyć z Tobą w życiu i pozwolić Ci się poprowadzić. Napisz w komentarzu Męska Moc, a dostaniesz link do tego e-booka i uwierz mi, że to od Twojej męskiej energii bardzo wiele zależy, w jaki sposób kobieta będzie na Ciebie patrzyła i czy wreszcie do Ciebie się tak uśmiechnie.